Zaczęło się fajnie. Fajna była ta przerwa, dlatego że mieliśmy w końcu trochę czasu, żeby spędzić czas z rodziną. Chyba mieliśmy 8 dni. Co prawda mieliśmy rozpisany plan, co mieliśmy robić, więc jakoś to próbowaliśmy połączyć, ale no fajnie było odwiedzić rodzinne strony, dom i tyle.
Pół na pół, bo pierwsza część, czyli od Świąt Bożego Narodzenia tak naprawdę do Nowego Roku mieliśmy wolne, także czas na zresetowanie głowy przede wszystkim, czas na odpoczynek fizyczny, a później zaczęliśmy taki mini okres przygotowawczy, także było trochę monotonnie, bez paru zawodników, także te treningi wyglądały inaczej niż na co dzień, ale taki okres też nam był potrzebny, żeby teraz na nowo wejść w ten etap grania co 3 dni, tak jak się przyzwyczailiśmy w tym roku poprzednim.
Po powrocie już było <laughs> mniej wesoło, dlatego że po takiej przerwie ciężko jest. Ciężko zacząć, ale bardzo dobrze mieliśmy to też rozplanowane. Luke tutaj naprawdę z głową wprowadzał nas w trening. Troszkę przycisnęliśmy też, żeby troszkę podładować akumulatory, wykorzystując czas bez grania. No i też wiadomo, byliśmy w okrojonym składzie, więc to też było ciężko zorganizować, ale naprawdę trenerzy tutaj się popisali i miało to sens i myślę, że na pewno to zaowocuje. Próbowaliśmy utrzymać ten taki meczowy rytm, można powiedzieć. No co prawda wyniki może nie były jakieś super, znaczy ten drugi mecz był dużo, dużo łatwiejszy. W Będzinie troszkę się pomęczyliśmy, ale też myślę, że to wynikało właśnie z tego cięższego takiego okresu, bo no każdy na pewno z nas odczuł to w mięśniach i myślę, że to był takie fajne zakończenie tego okresu właśnie, gdzie mogliśmy trochę ciężej popracować.
Z jednej strony tak, ale z drugiej myślę, że tamto spotkanie rozegraliśmy bardzo dobrze, pokazaliśmy się z bardzo dobrej strony, pokazaliśmy, że jak jesteśmy gotowi, tak jak wtedy mieliśmy świadomość tego, że Trefl jest mocnym zespołem, że oni wszystkim gdzieś tam stawiali wysokie warunki, ciężkie warunki, to musimy podejść dwa razy bardziej skoncentrowani. Wtedy pokazaliśmy im, że jeżeli wejdziemy na swój poziom, to ciężko jest w ogóle z nami nawiązać walkę. I fajnie, że zbudowaliśmy taki... Oni na pewno będą czuli do nas respekt, bo w tamtym spotkaniu pokazaliśmy im, tak jak powiedziałem, jak gramy swoją siatkówkę, to dzielimy i rządzimy i mam nadzieję, że utrzymamy to w środę, ale już na pewno nie będzie tak łatwo, bo w tamtym meczu bodajże ich liderzy nie zagrali tak dobrze, jak można by się tego spodziewać, także teraz na pewno będą się czuli inaczej, pewnie lepiej, także musimy po prostu cały czas prezentować swój poziom, a myślę, że będzie okej.
No tam udało nam się wygrać. No i mam nadzieję, że tu powtórzymy też taki wynik. Wiadomo, że to jest kolejna runda Pucharu Polski i chcemy w tym pucharze dojść jak najwyżej, więc musimy po prostu wygrać. I tutaj no po prostu musimy wyjść, zagrać na maksimum i miejmy nadzieję jak najszybciej Zakończyć ten mecz na naszą korzyść.
No, mieliśmy tego świadomość na początku sezonu, że jak zaczniemy sezon w październiku bodajże 8 na 10 meczów zagramy u siebie, to kiedyś te wyjazdy będą musiały przyjść i na pewno nie będzie łatwo, ale myślę, że jesteśmy na to gotowi. Większość zawodników gdzieś tam mniej lub bardziej jest przyzwyczajona do podróżowania, chociażby ja po tym sezonie reprezentacyjnym, gdzie dużo jeżdżenia, dużo, dużo latania, ale na koniec najważniejsze jest, żeby wyjść na boisko i sprzedać jak najlepiej swoje umiejętności i wygrywać po prostu, bo to jest najważniejsze w naszym wypadku. Myślę, że jesteśmy bardzo zmotywowani, bo teraz 4 mecze tak naprawdę z czołówką, nie tylko polską, ale również europejską i my tak naprawdę przegraliśmy z tymi najmocniejszymi mecze w pierwszej rundzie, nic tam nie zdobyliśmy, także teraz jest moment, żeby pokazać, że to był tylko wypadek przy pracy i jesteśmy mocniejsi niż wcześniej.
Tak, no będzie teraz dużo jeżdżenia, właśnie szczególnie, że gramy wszystko praktycznie na wyjeździe. Ale <laughs> taka jest nasza praca. Mieliśmy wcześniej ten komfort, że graliśmy dużo u siebie, teraz gramy odwrotnie i mimo, że to będą długie wyjazdy, no to jakby, no, takie nasze zadanie, że musimy sobie z tym poradzić. I Kazań też miał wcześniej małą zadyszkę, teraz z tego co widziałem już grają lepiej, ale to też nie znaczy, że jesteśmy tam skazani na jakąś porażkę. I będziemy walczyć, myślę, o zwycięstwo.
Wcześniej było więcej okazji do goszczenia w Jastrzębskiej Hali. W tym miesiącu tylko taka jedna będzie. Spotkanie Pucharu Polski. Puchar Polski rządzi się swoimi prawami, także Trefl tutaj przyjedzie, żeby wyrwać nam to zwycięstwo, żeby awansować do Final Four, ale myślę, że my z pomocą naszych kibiców damy radę i razem wejdziemy do tej najlepszej czwórki w Pucharze Polski w tym roku. Tak zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia na hali.